Narysuj to na roże.
W podstawie, tak?
Cały czas w płaszczyźnie. I teraz tak. Tutaj mamy 32,5.
Wpisujemy tu. 32,5.
Tu mamy ile?
Tak samo. 32,5.
Tu mamy jaki kąt?
45 stopni.
Mhm. Teraz chcemy tu dać kulawkę w połowie kąta.
Dokładnie. Czyli 22,5, 22,5.
Co musimy z tym wymiarem zrobić?
Wpisać w kalkulator i kąt. Policzyć tą.
Żeby policzyć tą podstawę tej kulawki skośnej.
No tak, teraz tą. 32,5, nachylenie 22,5. 35,2.
Zapisz to jako P1, czyli podstawa pierwsza.
P1. Tu zrobimy P1. 35,2.
Teraz tu mamy 15 okapu, czyli 15 też musimy przekręcić o ten kąt, żeby dostać wymiar od okapu do murłaty na płaszczyźnie kulawki skośnej.
Tak. Mhm. Czyli tu wpisujemy 15. 16,2.
Zapisujemy jako P2.
Czyli możemy zrobić od tego punktu. Tu 15. A tu P2.
Nie.
Nie.
Nie, bo ten wymiar to jest odtąd do okapu, a ten wymiar, co teraz policzyłeś, jest od okapu do murłaty, czyli murłatę masz tu.
Mhm. Aha, to jest całościowy już wymiar.
Tak.
Dobra. Czyli P2 16,2.
No i teraz te wymiary są na płaszczyźnie poziomej, trzeba je podnieść do jakiejś wysokości.
Tak.
Ten wymiar podnosimy do kąta dachu, żeby poznać wysokość w tym punkcie.
Mhm. Czyli tak, 32,5, kąt 35 stopni. 39,7.
Wysokość odczytujemy.
A nie, 22,8.
Zapisujemy.
22,8.
I teraz możemy ten wymiar jako podstawę podnieść do tej wysokości.
Tej wysokości. Czyli tak, 35,2, wysokość 22,8. 41,2.
I mamy długość L, L1
D1, L1, 41,9.
i kąt.
Kąt 32,9. Kąt 32,9.
9.
To jest nachylenie naszej kulawki.
Tak.
Teraz musimy tą podstawę podnieść do tego kąta.
16,2. 32,9. 19,3.
I mamy wymiar L2
L2. Czyli to mamy całkowity wymiar, a to jest od całkowitego wymiaru do murłaty.
do murłaty. Tak.
Tak.
No jeszcze kąty, ten kąt i ten kąt.
To weź drewno, narysuj i
No.
no.